Cześć, fajnie, że jesteś, witam Cię na moim kanale. Mam na imię Karolina i dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć słów kilka dosłownie, jak wygląda może diagnostyka w kierunku ADHD. Jeśli to jest coś, o czym myślisz, jeśli zastanawiasz się, czy masz ADHD i chcesz się zdiagnozować, ale tak naprawdę w internecie są różne informacje, nie zawsze takie zgodne z prawdą. Mi na przykład nie było łatwo pokusić się o taką diagnostykę, więc troszkę pobłądziłam. I chcę Ci powiedzieć, jak wyglądały moje kroki. W kroku pierwszym poszłam do lekarza pierwszego kontaktu i poprosiłam o takie skierowanie w kierunku diagnozy stricte na ADHD. Kiedy poszukałam takiej poradni, a to się nazywa poradnia zdrowia psychicznego w swojej okolicy, okazało się, że takie skierowanie w ogóle jest bez sensu i jakby szkoda w ogóle prądu. Więc od razu wbijajcie do poradni zdrowia psychicznego i ważne moim zdaniem jest to, żeby poszukać sobie taką poradnię w waszym rejonie, tak? Czyli doktor Google, włączacie lokalizację i co jest blisko. Nie wiem, czemu to jest aż tak istotne, bo myślałam, że już nie ma rejonizacji w Polsce, jeśli chodzi o leczenie. Natomiast musiałam dzisiaj podpisać takie oświadczenie, że faktycznie mieszkam w tym rejonie, na tej dzielnicy. Naprawdę nie lekarz pierwszego kontaktu, a wyszukajcie sobie poradnię zdrowia psychicznego i dzwonicie lub idziecie tam z dowodem osobistym i mówicie w kilku prostych zdaniach, o co chodzi i szukają dla Was lekarza psychiatry po to, żeby odbyła się taka pierwsza rozmowa. Na takie spotkanie czekałam 3 tygodnie, więc to chyba nie jest koniec świata. Jeśli Wam się spieszy, taką diagnostykę można zrobić w kierunku ADHD za pieniądze prywatnie. Koszt około 2-2,5 tysiąca złotych. Wiem, bo się tym interesowałam. Ale jeśli Wam się aż tak bardzo nie spieszy i żyjecie z tym, tak jak ja, jesteśmy dorośli i jakoś sobie radzimy. Najgorzej chyba było w szkole, w podstawówce, czy wtedy, kiedy byliśmy dziećmi i jakby nie rozumieliśmy, czym to się je i jak to w ogóle można ładnie obejść, no to wtedy był naprawdę duży problem. Dzisiaj nie jest aż to taki duży problem, da się to ograć, natomiast jeśli możemy sobie pomóc, zdecydowanie można tutaj sięgnąć po taką pomoc. Ja w każdym bądź razie chcę zobaczyć, jak to jest, móc robić coś z całego serca i nie rozpraszać się na po prostu 1000 innych rzeczy, bo nie wiem, czy macie tak jak ja, ale potrafię robić coś naprawdę z dużym zapałem, a tutaj pan z pieskiem za oknem i mnie rozprasza i już po prostu. I wiecie, robię jedną rzecz, za chwilę robię drugą rzecz i wszystkie są interesujące. I tak naprawdę zobaczcie, jaka jest wydajność i efektywność takiego zajęcia. No, lepiej by było faktycznie skupić się na tym jednym zajęciu. Lubię swoje ADHD, żeby nie było, ale Myślę, że po tym, jak już będzie diagnoza i będę mogła dostać chociażby leki, wtedy, kiedy chcę być skupiona, wtedy, kiedy chcę do końca ten projekt zrobić po prostu w takim jakimś innym tempie czy wymiarze, będzie to zdecydowana pomoc. Dobra, jak zwykle się zamotałam, więc pierwszy krok, szukacie sobie takiego lekarza psychiatry w poradni zdrowia psychicznego. I ja dzisiaj, słuchajcie, poszłam na taką wizytę i to jest niesamowite, no po prostu niesamowite. Kazali mi być pół godziny wcześniej, w sumie nie wiem po co, bo wszelkie formalności zrobiliśmy 5-10 minut. No i oczywiście imię, nazwisko, gdzie mieszkam, że blisko i w ogóle 3 razy w formularzu był wpisywany adres. Kogo chcę upoważnić do tego, żeby miał wgląd w moją historię zdrowia? Nikogo nie chcę upoważnić, macie do tego prawo. No i czy jesteście ubezpieczeni i jakieś takie dwa mniej ważne, nawet nie zwróciłam na to uwagę. No i idę sobie pod pokój. Jest 20 minut przed czasem. Proszę zapukać i poczekać. Pukam, słyszę, że pani doktor rozmawia. 20 minut w poczekalni. Czujecie? Dla mnie to jest koszmar. Więc jeśli taka pogoda jest jak dzisiaj, nie ma w ogóle opcji, żebym siedziała na krzesełku 20 minut. Więc wychodzę i dreptam sobie w koło bloku. 20 minut, wracam. Puk, puk, dzień dobry. Super pierwsze wrażenie, pani psychiatra, doktor psychiatra była naprawdę sympatyczna, otwarta. Natomiast ogrom pytań był niesamowity. Od dzieciństwa, od tego, jak mi było w domu, jak rodzice, co robią moi rodzice. Co robią rodzice, co robili dziadkowie, kto mnie wychowywał, jak mnie wychowywał, czy chodziłam do przedszkola, jak podstawówka, jak nauczyciele, jak koledzy, czy miałam zwierzęta, czy miałam rodzeństwo. No niesamowite. O próby samobójcze pytała chyba 3 razy. Chodziło o to chyba, żeby to było podchwytliwe, że może, no nie wiem, chcemy nie mówić prawdy. Więc co robili zawodowo moi rodzice, co ja robię zawodowo, czy mam męża, czy mam dzieci, jak z tymi dziećmi, czy jest okej, jak stosunki międzyludzkie, czy mam dużo przyjaciół, czy mam dużo znajomych. Słuchajcie, te tematy są naprawdę niesamowite. I hit moim zdaniem pytanie, jaki jest dzisiaj dzień? Wiedziałam. I jaki jest dzień miesiąca. Na szczęście, myślę, taki ogólny wstępny test zdałam, bo pani doktor psychiatra wystawiła mi moje upragnione skierowanie w kierunku diagnostyki ADHD. Więc wyszłam przeszczęśliwa i znowu wróciłam do rejestracji. I tutaj punkt drugi. Jak macie skierowanie, i to jest ważne, od psychiatry i chcecie to skierowanie dalej kontynuować, leczenie kontynuować na Narodowy Fundusz Zdrowia, to wracacie i zapisujecie się do psychologa. Tylko psychologa, który no już idzie w kierunku tej diagnozy, bo nie każdy psycholog specjalizuje się w diagnostyce w kierunku ADHD. Więc w tym ośrodku, gdzie dzisiaj był psychiatra, jest również psycholog.
Zapisałam się, to jest punkt drugi, oczekiwanie 2,5 miesiąca. Tak, zdajemy sobie z tego sprawę, możemy iść prywatnie, 2,5 tysiąca złotych, możemy poczekać, nie ma sprawy. Więc od razu umówiłam się na 3 wizyty, bo to są 3 wizyty, podobno tyle potrzeba, żeby ta diagnoza była no, taka, jaka powinna być, więc 3 wizyty. Na szczęście są to 3 wizyty w ciągu jednego tygodnia, że damy radę i od tamtego momentu, kiedy już będę miała diagnozę z powrotem, i to jest krok trzeci, z powrotem wracam do lekarza psychiatry i on wtedy ewentualnie, widząc tą diagnozę, może zapisać leki. Tak to wygląda, słuchajcie. Nie jest to takie trudne, nie jest to takie skomplikowane, da się. Nagrywam to, bo wiem, że takie informacje nie są dostępne od tak i te informacje są trochę zagmatwane, w sensie jak diagnoza, skąd skierowanie, co trzeba zrobić i tak dalej. Więc naprawdę, jeśli czujesz, że możesz mieć ADHD, jeśli po prostu latasz i wszędzie cię pełno i z jednej strony spalasz się na projektach, a potem po prostu leżysz i kwiczysz i patrzysz w sufit i naprawdę nic nie możesz zrobić. Po prostu to nie jest twoja zła wola, ani tym bardziej lenistwo. To może być ADHD. I kiedy naturalne dla ciebie jest to, że wieczorem masz 10 tysięcy kroków na zegarku i nawet jak z kimś rozmawiasz, to musisz chodzić w jedną i drugą stronę, to jest fajne. ADHD ma mnóstwo plusów. Ja lubię swoje ADHD, ale kiedy mam zadanie, które nie do końca mnie pasjonuje albo chciałabym się na czymś skupić i to nie jest super interesujące, słuchajcie, to jest koszmar. I myślę, że już dość tego koszmaru. Jeśli podstawówka była koszmarem dla Was, tak jak dla mnie, to dzisiaj, jeśli możemy coś z tym zrobić, to zdecydowanie ja chcę sięgnąć po taką pomoc. I wtedy, kiedy naprawdę projekt mnie zawoła, chcę się skupić na tym projekcie i chcę go zrobić od do, szybko, efektywnie, tak jak lubię, ale bez rozpraszania się. Także jeśli o mnie chodzi, no to myślę, że diagnozę będę miała za jakieś 3 miesiące. Trzymajcie za mnie kciuki, buziaki, fajnie, że jesteś, pa.